Tak sobie planowałem, jak tę dzisiejszą naszą rozmowę rozpocząć, ale chyba nie ma lepszego rozpoczęcia dla mnie, a najgorszego dla Państwa, od tego, że zacznę śpiewać baby, ach te baby, człek by je łyżkami. Dzień dobry, pani Bogumiło.
Dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom. Pozdrawiam serdecznie w ten bardzo sympatyczny dzień, nie, nie taki upalny, ale temat pewnie będzie gorący.
No, Bogumiła Olbryś jest dzisiaj Państwa i moim gościem, wiceprzewodnicząca Podlaskiej Rady Kobiet, a także dyrektor Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży. No, pani prezes, to jak z tymi babami jest?
Baby są cudowne, są bardzo kompetentne, miłe, sympatyczne. Cieszę się bardzo, że jestem składnikiem tego kolektywu bardzo sympatycznego. A tak konkretnie to dość niedawno, bo siedemnastego marca bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jesteśmy młodziutkie, ale bardzo doświadczone w przeróżnych sytuacjach społecznych, politycznych, publicznych, zawodowych. Pan marszałek i zarząd województwa podlaskiego powołał taką instytucję, jaką jest właśnie Podlaska Rada Kobiet. W skład w tej, tego, tego właśnie tej rady naszej wchodzi około piętnaście pań z przeróżnych instytucji, z życia biznesu, z, z oświaty oczywiście, z Urzędu Marszałkowskiego są delegowane osoby, z świata oświaty, edukacji, z przeróżnych, tak już chyba powiedziałam, z biznesu, tak? Przesympatyczne dziewczyny, ale sympatyczność to trochę za mało. To są osoby bardzo profesjonalne w tym, co robią w życiu i bardzo doświadczone w przeróżnych czynnościach. I chcą się podzielić z innymi paniami.
No, ale tak...
I tu jest nasz główny priorytet i cel.
Ja już się chcę przebić z pytaniem.
Okej. No baby takie są.
No to właśnie chciałem powiedzieć.
A ja jestem z Łomży, więc Bielicka, mój mąż mówi, Bielicka wyjechała, a ja przyjechałam.
Da, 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 to z Łomży.
Tak.
No, zaśpiewałem piosenkę Bielickiej, skoro dzisiaj...
Ja całą prawie znam.
A na tej ławeczce pani Bogusiu ma pani zdjęcia?
Oczywiście, każdy musi mieć na ławeczce zdjęcie.
I, i kto z naszych słuchaczy jedzie do Łomży? Nie może być tak, że państwo wyjedziecie z tego ładnego miasta, nie robiąc sobie zdjęcia na ławeczce z Hanką Bielicką przy rynku obok.
Z Hanią Bielicką, która wszystkich pozdrawia i ściska. Proszę Państwa, żywotność. Hania miała pod setkę lat. Coś przepięknego. Bardzo doświadczona i przemiła kobieta, chociaż, chociaż właśnie tak ciężki okres, w tak ciężkim okresie naszej kochanej Rzeczpospolitej żyła, ale zawsze była pogodna i uśmiechnięta.
Ale ona właśnie dlatego była tak zauważona, tym bardziej dlatego, że to wszystko dookoła było bardzo szare.
O, i świata kultury też mamy dziewczyny. Świetnie się na tym znają.
To... Ale nie Bielicka z domu.
Nie wiem, Bielicka nie są różne nazwiska. Jeszcze raz powiem, że wszystkie panie są właśnie takie, użyję tego takiego fantastycznego młodzieżowego określenia, zakręcone w tym, co w życiu robią i chcą się jeszcze podzielić.
Ale dlaczego wy stworzyłyście? Dlaczego stworzyłyście? Dlaczego pan marszałek stworzył tę radę? No po to, żebyście się spotykały i gadały?
Panie redaktorze, panie Macieju, no gadać trzeba na temat. I tym tematem y, są ogromne obszary pod tytułem opieka zdrowotna, pomoc społeczna, działalność oświatowa, kulturalna, turystyczna, komunikacja. My jesteśmy, o, moja koleżanka wygrywa wszystkie zawody sportowe, więc w komunikacji i w tym driverostwie, no ale będziemy językiem polskim, prawda, bo angielski znam, ale tak sobie. Są świetnymi menadżerkami i tak dalej, i tak dalej. Ale wrócę do wątku, który pan poruszył. Pomoc społeczna, działalność oświatowa yy, i wszystkie inne potrzeby, które ewentualnie będą nam panie zgłaszać, bo panie mogą właśnie wejść na stronę internetową, zobaczyć, co to jest ta Podlaska Rada Kobiet i z przyjemnością się mogą włączyć w nasze przeróżne działania, które będą służyły dobru innych pań.
Bogumiła Olbryś mówi tutaj o stronie Podlaskiej Rady Kobiet. Czy ja rozumiem, że jak piszę w wujka Google'a tą nazwę, to mi wyskoczy tam, gdzie się mogę z wami gdzieś tam skontaktować i podpatrzeć.
Dokładnie tak. Tak, tak, tak.
Ale czy tam faceci w ogóle mają wstęp, jak już wy się panie spotykacie?
Nie no, panie Macieju.
Pewnie kawę wam przynoszą tylko.
Kawa przez faceta podana jest podwójnie, podwójnie smakuje.
Dokładnie tak, ja to rozumiem.
<laughs> Szczególnie poranna, szczególnie poranna.
A, a, a kto pani podaje poranną kawę? To jest bardzo nie, nie, nie niedyskretne wbrew pozorom pytanie.
Tak, jakie... <laughs> No to jest bardzo niedyskretne <laughs> pytanie. Jak mamy z mężem czas, to nawet mąż jest tak sympatyczny, że wie, jaką kawę lubię, więc robi mi niespodzianki. Może nie do łóżka, <laughs> ale, ale z przyjemnością wspólnie spędzamy śniadanie, żeby obgadać przeróżne rzeczy, które jesteśmy bardzo zapracowanymi osobami.
A męża to my znamy, a męża to my znamy.
Dzieci mamy dorosłe. No nie wiem, chyba całe województwo zna mojego męża. Pochwalę się, bo mam kim i czym.
Nazwisko nie jest przypadkowo Olbryś.
Tak, tak, dumna jestem z tego nazwiska. Marek Olbryś, tak, pan wice, pan, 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 bo wypowiadam jego funkcję w województwie podlaskim, więc mówię słowo pan, pan wicemarszałek województwa podlaskiego Marek Olbryś.
Czyli ja rozumiem, że to jest absolutnie najlepiej pomyślana i najbardziej możliwa z pozytywnych korupcja, bo tutaj kobiety gadają z panią, pani Bogusiu, a pani idzie do męża i mówi, no to kochany, teraz to załatwiamy.
Hola, hola, pan tutaj chce zmienić nasz statut. <laughs> Nie tak, nie tak. My jesteśmy, jeszcze raz to podkreślę, panie Macieju, no właśnie, szczególnie taka profesja przepiękna zresztą jak dziennikarstwo, to tak lubicie tak od, od drugiej strony.
Ale oczywiście, że tak.
Zaczął pan od kawy, więc kawę czasami podaje mi mąż, ale często gęsto robię również ja jemu tą kawę, żeby było równo, tak? Równe traktowanie obowiązków w domu. Nawet czasami, dobra, tego nie powiem, że zmywa. Radiosłuchacze nie słyszą. Nie, absolutnie.
Nikt tego nie, nikt panu marszałkowi nie powtórzy.
W ogóle nikt nie słyszy tego, że mój Mareczek od czasu do czasu zmywa poprzez zmywarkę.
Mój Mareczek urocze, urocze na antenie padło, kilkadziesiąt tysięcy już wie.
Pani Bogumiło.
Tak, no musimy się uśmiechać w życiu, ale też musimy pracować, żeby dla nas samych, dla pokoleń, dla naszych dzieciaczków, dla wnucząt, ale przede wszystkim, i to powiem, bo lubię się uśmiechać i lubię żartować, ale to powiem naprawdę, proszę Państwa, tak z serca, dla naszej kochanej Rzeczpospolitej, dla naszej ojczyzny. Jestem z pierwszego wykształcenia pielęgniarką. Pozdrawiam moje przeurocze koleżanki pielęgniarki.
Po łomżyńskim medyku.
Tak, po łomżyńskim medyku, który niestety już nie istnieje, ale wykształcił gromadę wspaniałych dziewczyn i dumna jestem, że dziewczyny nieźle w tej chwili zarabiają. Ale drugi mój fach to jest oczywiście pedagogika, psychologia, socjoterapia. I w tym fachu odnajduję ogromną empatię w stosunku, no w ogóle jako człowiek jestem bardzo empatyczna do drugiego człowieka, a szczególnie my kobiety mamy być ostoją takiego ogniska domowego i też to jest w statucie naszej Podlaskiej Rady Kobiet, że ta działalność taka, opinio, no działalność i opiniotwórcza, konsultacyjna, tak, tak, ale sama w sobie kobieta ma takie wielkie od natury wyzwanie, żeby być ostoją tego ogniska domowego. To we mnie jest i mam nadzieję, że w wielu paniach, w wielu matkach, żonach jest właśnie coś taka, taka przesłanka, która, pan powie, ot Olbrysiowa tu się, że tak powiem, gimnastykuje słownie, ale to nie o to chodzi. Panie Macieju, naprawdę. Każda kobieta powinna mieć to ciepełko tak zwane emocjonalne w sobie, żeby móc przekazać to ciepło naszym właśnie panom, którzy czasami są bardzo mocno zdenerwowani i kobieta ma wyciszyć.
Ale te nowoczesne nie mają. Ale te nowoczesne nie mają. Nowoczesne tak samo gonią za pieniądzem jak faceci, a czasem mówi się, że w biznesie są ostrzejsze.
Czasami oczywiście.
Te nowoczesne, te zabiegane, te takie bizneswoman.
Są zabiegane, ale bardzo poukładane. Zobaczy pan, w torebkach mamy czasami co mamy.
Boże.
Ale jeśli trzeba, to w sekundę to znajdujemy.
I tam.
A jaki tam? Tak, tak, proszę pana. I znajdujemy coś, co wy w ogóle byście nie pomyśleli, że można mieć w takim przybocznym jakimś nośniku typu torebka, używając nomenklatury naszej babskiej.
Mhm.
Wy macie też swoje jakieś tam, nie wiem, teczki czy coś. I w tym, i w tym macie dwie kartki i nic nie możecie znaleźć.
A, to dwie kartki, dokumenty, portfel i, i jak ktoś pali, tutaj nie powinien mówić, to jeszcze papierosy.
<laughs> Ale oczywiście żartuję, przepraszam, drodzy mężczyźni, nie obraźcie się, jesteście też... Nie, Pan Bóg nas tak cudownie skonstruował, bo tak odbiegamy może od tematu, bo tu spotkaliśmy się a propos naszej działalności w Podlaskiej Radzie Kobiet, ale Pan Bóg nas tak cudownie skonstruował, że mamy pewne... Kobiety są z Wenus, panowie z Marsa, że nas tak pięknie skonstruował, że mamy cechy, które się nawzajem uzupełniają. I o to właśnie chodziło nie tylko Panu Bogu, ale chyba i wszystkim innym.
I te słowa mówi Bogumiła Olbryś, wiceprzewodnicząca Podlaskiej Rady Kobiet, działającej przy marszałku i Przy marszałku to znaczy w tym urzędzie się spotykacie, gdzie i marszałek?
Tak, tak. Za y, y, różne sprawy odpowiedzialny jest departament, tylko dobrze...
O, już karteczki tutaj w grę widzę, już wchodzą, wchodzą.
Ku, tak, no nie chcę przejęzyczyć, bo, bo kobiety są precyzyjne i kompetentne i profesjonalne.
Nie, to bardzo słusznie.
Już mówię.
Ale ja też mam wszystko na kartce zapisane, o tutaj, o, o.
Za obsługę organizacyjno-administracyjną Rady naszej, Podlaskiej Rady Kobiet, Departament Kultury i Dziedzictwa Narodowego przy Urzędzie Marszałkowskim. Proszę Państwa, oczywiście tutaj w mieście, przepięknym mieście Białymstoku i tyle.
No dobrze, dobrze, to, to, ale to my nie kończymy tej rozmowy jeszcze.
Aha, myślałam, że już koniec.
Ależ skąd bynajmniej, gdzież ja...
Nie no, tak pięknie nam się rozmawia, panie Macieju.
Pani, Pani Bogumiło, Pani Bogumiło, trafiła kosa na kamień, chociaż co prawda dzisiaj tę rywalizację w ilości wyrzucanych z siebie słów pani wygrywa, absolutnie, no.
Ja mogę tu do dwunastej.
Ale teraz ja muszę zadać to pytanie.
Proszę, pozwalam.
Jak wasza praca, i to zupełnie poważne pytanie, przekłada się na te efekty pozytywne dla kobiet?
Tak, tak, już zamieniamy się w powagę mocną.
Konkretnie, co robicie, co, da, co możecie dać kobietom?
Tak jak powiedziałam, jedno z naszych priorytetowych zadań to jest ochrona zdrowia nas, rodzin, dzieci naszych. I wspaniała nasza koleżanka, pani przewodnicząca Małgorzata Węclik, zaproponowała, że jest ogólnoświatowa akcja szczepień przeciwko H P V. To proszę pana, proszę państwa, panie Macieju, panie drogi redaktorze Macieju, drodzy e, słucha, radiosłuchacze, to nie jest nowinka, bo ktoś powie, no dosyć tych szczepień, wirus, tak, źle nam się kojarzy, wiemy o czym, nie chcę o tym niedobrzyźnie, o tej pandemii mówić, broń Boże, tak, ale no niestety, proszę państwa, tych wirusów na świecie, a z pierwszego fachu jestem pielęgniarką, więc mam tą wiedzę dość dobrą.
Nie mówię, to znaczy nie ma, prawda? Dokładnie.
Proszę Państwa, wirusów jest, było i będzie. Nie jest to sprawa nowa. dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące szósty rok, gdzie na świecie zaczęła się akcja dotycząca szczepień przeciwko H P V. Bezpłatne, proszę Państwa, szczepienia, które możemy naszym dzieciom zafundować. W wieku dwunastu trzynastu lat nasze pociechy nie są aż tak świadome. Na lekcjach przyrody czy biologii pewnie się uczą nie aż tak dużo o tych wirusach. Jest taka możliwość, słowo bezpłatne, i zadbajmy o zdrowie naszych pociech. Jest to tak,
To jest wirus przenoszony drogą płciową, a jego efektem może być choroba nowotworowa chociażby.
dokładnie tak. Przez wirusa właśnie brodawczaka ludzkiego. No niestety, jeśli młodzież nasza szybciutko rośnie i w wieku inicjacji seksualnej może nastąpić zakażenie.
To
Więc jeśli dziecko jest zaszczepione, to jest tak zwana odpowiedź immunologiczna, gdzie aha, to już ja ciebie znam i chronię ten organizm, który został zaszczepiony. Takie dość proste.
w Szwecji pozbyto się kłopotów w związku z tym.
Dokładnie, dokładnie.
Szwecja jest takim modelowym przykładem sukcesu tej akcji, którą panie w tej chwili prowadzicie.
Tak. Dokładnie tak. Także chcemy, żeby, żeby nasze dzieciaki też były zaszczepione, żeby miały tą możliwość w życiu dorosłym nie zachorować na tego niedobrego wirusa, który skutkuje z nowotworami krtani, gardła, szyi, narządów płciowych.
Naprawdę jest to szeroka gama tych nowotworów, więc jeśli świadomość nasza wzrośnie i te bezpłatne szczepienie, dziecko, zgłaszając się, bo może któraś z radiosłuchaczek, ty, jakiś tata czy mama jest zainteresowany, żeby swoją pociechę zaszczepić, to jak najbardziej polecamy. Proszę się zgłosić do swojego lekarza rodzinnego lub do pediatry i tam dokładnie będzie to, oczywiście dziecko musi być zbadane, musi być super zdrowe, żeby zostało zaszczepione. Lekarze na tym się świetnie znają. Dziś chyba nie mamy na to czasu. Zresztą nie czuję się do końca kompetentna, nie jestem lekarzem, ale ważny cel. Profilaktyka y, przeciwko temu wirusowi, profilaktyka H P V.
Ale wiem jeszcze,
Polecamy, zalecamy i chrońmy swoje rodziny, bo przecież to jest największy skarb, jaki mamy.
ale wiem jeszcze o tym, że drugim, co najmniej tak samo ważnym elementem waszej pracy, ja to bardzo ogólnie, to jest zrównanie nie tylko praw kobiet w stosunku do mężczyzn, ale tych materialnych aspektów pracy kobiet. Kobiety po prostu zarabiają mniej. A co w Białymstoku chyba jest no dosyć i na Podlasiu no jest wyraźna różnica, no nie ma co ukrywać.
Panie redaktorze, bardzo się cieszę, że ostatnie osiem lat, tu ukłon w stronę naszego zacnego rządu. Cieszę się, że to się z-, zmieniło. Jest nieźle, ale to nie znaczy, że jest bardzo dobrze, prawda? Do piątki jeszcze trochę brakuje i chcemy właśnie wokół tego oscylować na rzecz y, równego traktowania kobiet i mężczyzn, na rzecz aktywności większej kobiet w życiu publicznym, politycznym, na rzecz właśnie y, tego udziału w życiu społecznym i na ogólnie rzecz biorąc na ogólną taką poprawę sytuacji kobiet w różnych aspektach, żeby kobiety uczyły się też tej odwagi, chociażby występ tutaj z panem, prawda, no trochę emocje we mnie tkwią, no ale jakoś mam nadzieję, że radiosłuchacze mnie ocenią też oscylując koło piątki. <laughs> Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie państwa, ale ważna sprawa, szczepienia, ważna sprawa, abyśmy my kobiety były partnerkami i równo traktowane, mam nadzieję, będziemy w przyszłości tak na sto procent, nie na te dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt, tylko na sto procent, żeby na przykład zarobki były takie same, wykonując taki sam fach, fach, yy, fach na przykład dyrektor, dziennikarz czy ktoś i kobieta i mężczyzna, żeby te zarobki rzeczywiście były jednakowo równe traktowanie kobiet i mężczyzn.
No kilkanaście lat temu jeszcze to było, gdy ktoś o takich rzeczach mówił, to się patrzyło na takiego kogoś jak na dziwoląga.
Dziwoląga.
To się rzeczywiście te kilkanaście lat temu zaczynało bardzo nieśmiało zmieniać, nabrało to rozpędu faktycznie, ale jeszcze musi pani przyznać, że jednak, jednak Podlasie jest gdzieś w ogonie tego wszystkiego.
Tak, tak, nabiera, nabiera. Że?
Tu jest sporo roboty do zrobienia.
Aj tam, aj tam, nie jest w ogonie, absolutnie. Bronię mojego podla- województwa podlaskiego, bo to nie jest Podlasie.
Aha, ale województwo, tak Łomża nie jest Podlasie.
<laughs> Czasami, czasami, yy, tak, <laughs> spokojnie, tak, województwa podlaskiego.
Doskonale to wiem. Łomża to nie Podlasie. Województwa podlaskiego.
Województwa podlaskiego, jeszcze raz, bo kiedyś mi ktoś tam zwrócił uwagę, to było małe przejęzyczenie. Oczywiście, że mam na myśli całe nasze kochane, zacne województwo podlaskie.
No ale naprawdę nie jest tu najlepiej.
Mlekiem i miodem płynące.
No bo, bo pani przewodnicząca.
Nie jest źle. No, wiceprzewodnicząca.
Dlatego widzimy te niedoskonałości i w sposób bardzo taktowny, elegancki, merytoryczny chcemy to zmieniać, panie Macieju drogi, po prostu.
I bardzo dobrze i kciuki trzymam.
Och, jej, kochane dziewczyny, słyszycie? Facet za nas trzyma kciuki, po prostu bajka.
A spróbowałbym nie. Ja też kiedyś wracam do domu.
O, to, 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 to. Jak wyjdziemy ze studio, to pogadamy.
Ja też kiedyś wracam do domu. Proszę, proszę, proszę.
Aha, to kłaniam się zacnej małżonce.
Pani Bogumiło, ja pięknie dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie. Już ten czas nam zleciał niestety, ale ja myślę, że tematów kilka już nam się urodziło do kolejnych naszych spotkań.
Polecam się łaskawej państwa pamięci.
Bardzo chętnie będę gościł panie na antenie Radia Jard, a, a zważywszy na badania, i tutaj to pani mówię w tajemnicy, nasi słuchacze tego nie słyszą, badania słuchalności, które mamy bardzo, bardzo, bardzo dokładne i bardzo szczegółowe, mówią, że grubo ponad połowa z naszych słuchaczy to kobiety. I teraz mogę powiedzieć z powrotem do mikrofonu, bo już teraz można słuchać.
Pięknie. Pozdrawiam was, dziewczyny.
No taka prawda jest.
Bardzo dobrze. Tak, kobiety lubią wasze radio, jak inne media, ale bardzo ładne kawałki muzyczne puszczacie.
No, no ba. Bogumiła Olbryś była dzisiaj Państwa gościem na antenie Radia Jard, wiceprzewodnicząca Podlaskiej Rady Kobiet, założonej przy Urzędzie Marszałkowskim przy współudziale z marszałkiem Kosickim. Ale przecież to facet jest, no to, to Kosicki, tak, tak, facet, fajnie.
Ale fajny facet. Jak jest zresztą inni faceci z województwa podlaskiego, żeby nie było.
Z, jeżeli nie z Podlasia, tylko z województwa podlaskiego, bo i z Łomży też fajnie.
Nie mówiąc o moim Maruniu. Ta, z Łomży są the best.
Dyrektor Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży była dzisiaj Państwa gościem. Pięknie dziękuję. Idziemy robić sobie zdjęcie i to my se pogadamy teraz.
Pozdrawiam cudownych słuchaczy, pozdrawiam serdecznie. Bogumiła Olbryś. Do zobaczenia i usłyszenia.